When you're thinking, damn, what is this? That's us. Making speakers bang when it hits like what? Give it summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high now jump. Jam something crazy when that bassline bump. We're just getting started, but that.
Siemano, siemano i mówi wam Mexicano. Witam was serdecznie, kurde. Szkolna i okolice sami dostarczają mi e, tematów do tego, żeby troszeczkę pożartować, pośmiać się i poopowiadać mm, moje, moje wrażenia i moje własne opinie i przemyślenia na temat sytuacji, która się wczoraj bodajże odbyła. E, no i zach- zachciałoby się aż krzyknąć let's get ready to rumble, czy jakoś tak. I zachciałoby się <coughs> obejrzeć wielki pojedynek, a w szczególności jednej gwiazdy Fama, mama, mama, fama, czy jakoś tak. A, właś- a oczywiście mówimy tu o Wojciechu S., pseudonim Major. Tak jest, słuchajcie, wczoraj oj, polała się soplica po szklanach, polały się słowa z ust Majora po tej soplicy, no i kurde, rękawice zostały rzucone. Nie wiem gdzie i jakie to rękawice, ale Major jest gotowy zdecydowanie. Nasz zawodnik Fema mama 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 jest gotowy na walkę, walkę chyba roku. Walkę z Adaśkiem. Kim jest Adaśko? Jeden to jest, przedstawimy wam dwóch zawodników. Jeden to jest kryminalista, drugi natomiast to jest recydywista. No i tutaj musiałem zasięgnąć do słownika <laughs> wyrazów i dowiedzieć się, czym różnią się obydwaj zawodnicy i który ma większe szanse na zdobycie pasa, pasa mistrzowskiego Szkolnej siedemnaście i przejęcia, przejęcia w końcu domku yy, po Knurze. Otóż kryminalista jest to osoba, która była skazana przez sąd jednorazowo za jakieś złe rzeczy. Natomiast recydywista jest osoba, która została skazana kilkakrotnie, no przynajmniej dwa razy za podobne złe rzeczy. Kumacie, o co chodzi. Więc tutaj <clears throat> obydwaj paniowie się tak określają. Więc tutaj, tutaj słuchajcie, no wygrywa Adaśko. Jednak tutaj jest górą nad naszym wspaniałym zawodnikiem Fama Mama Mama Majorem. Oj, to się właśnie tak powinno mówić. Tak to właśnie jest. Chcesz mieć problem? Nie ma problemu.
Slang jakże znany i lubiany przez e, kibiców i wiernych fanów Majora, fama, mama, mama, Majora. Także e, tutaj wszyscy chyba oczekują na tą wielką, wielką galę, która prawdopodobnie się odbędzie tuż koło łóżka Majora, <clears throat> tak, żeby ktoś mógł spaść z wersalki. Wiadomo, o co chodzi, wszyscy to wiedzą, bo Major wielokrotnie zapowiadał, że kiedyś to jak on przypierdolił, to spadali z wersalki. No, natomiast e, tu wersalka może posłużyć e, w drugą stronę i to raczej Major może zostać, zostać spierdolony z wersalki, no bo ze stanowiska już został. <laughs> Ze stanowiska już został, już nie jest opiekunem. O co będzie? Oprócz pasa pewnie będzie do wygrania, tak jak mówiłem, o co będzie walka. Oprócz pasa pewnie będzie do wygrania e, może noc! Upojna noc z Krzysztofem. Major tęskni za Krzysztofem i to widać. Widać, gól skoczył. Gól skoczył niemiłosiernie dla Majora. Jak tylko się dowiedział, że nowy lokator jeszcze chyba jeszcze jest. Chyba jeszcze jest. Tego też nikt nie wie, bo ten lokator to też tak nie wiadomo, czy on tam będzie, czy nie będzie. Mimo tego, że Konon prawdopodobnie podpisywał jakieś papiery, jeszcze tego nie widziałem, ale widziałem tytuł, hmm, czyli jakieś e, nakazy dla Konona. Czy on je spełni? No, jako trener, jako trener, bo trenował też Majora, przypomnijmy sobie. Kiedyś Major też odbywał treningi z Krzysztofem. Nie wyszło mu to na dobre, oby Adaśkowi yy, wyszły na lepsze i oby Adaśko nie musiał korzystać z usług trenera Krzysztofa K. <laughs> Ksywa Knur. Yy, no bo to też może mu nie wyjść na dobre, także, także walka będzie też właśnie o upojną, upojną noc z Krzysztofem K. I tu Major naprawdę, naprawdę chyba mm, jest gotów poświęcić wiele, wiele, żeby tą walkę wygrać. I to w pierwszej rundzie. No bo wiadomo, że ta druga runda, no wiadomo, już druga runda, no tam wiecie, gorąco jest wtedy. <laughs> Robi się gorąco, a jak się robi gorąco, to co coś robi? Robi. Chowa głowę w piasek. Jak się robi gorąco. No bo w piasku głębiej w ziemi jest po prostu chłodniej. No i tak prawdopodobnie, słuchajcie, się zakończy ta walka. Podejrzewam, że już tak bardziej e, na ludzki rozum, e, podejrzewam, że do żadnej walki nie dojdzie. Jakaż to musiałaby być gala? Chyba gała. No, bo gali to tu ja tutaj nie widzę. W każdym razie e, raczej nie dojdzie się tutaj do żadnej walki, bo tutaj szanse Majora co, co do Adaśka to są <laughs> praktycznie zerowe. E, Ja sam pewnie nie miałbym szans z Adaśkiem, bo jest to chłop porządnie zbudowany.
Z porządnymi bułami, <clears throat> a nie tak jak Major z porządnym śmietnikiem, czyli brzuchem na wszelakiego rodzaju jedzenia i pszne i nie pszne, bigosy, nie bigosy, mandarynki <clears throat> i inne różne rzeczy. Soplica też wchodzi bardzo dobrze mu do żołądka. Do mózgu oczywiście tak. Jedyna, jedyna szansa, jaką Major mógłby wykorzystać podczas pojedynku, o ile on by nastąpił, to sprowadzenie, zmuszenie zejścia Adaśka do parteru. I wtedy Major mógłby zrobić knockout. Tak. Słuchajcie, ja mówię, co wiem. Knockout. I to bardzo prosty sposób ten knockout by zrobił. Wystarczy, żeby podczas jakiegoś przyklęku, bądź też pozycji już takiej przyziemnej, nałożył worek z reklamówką, w reklamówce pewna substancja by była, nałożył worek ten na głowę Adaśka, gwarantuję, Major wygra. Knockout jest pewien. Myślę, że Adaśko nie wytrzyma długo z workiem e, pełnym tol-, tolenu i, i tutaj, i tutaj Major, to jest jedyna szansa Majora, więc musi Adaśka sprowadzić do parteru podczas walki. Muszą się schylić. I wtedy Major musi ten worek mieć przygotowany, napełniony tolenem, substancją, wiadomo jaką, nie ukrywajmy. I wtedy, gdy, gdy uda mu się ten worek nacisnąć na tę głowę Adaśka, to też nie będzie na pewno proste, bo Adaśko ma dużą głowę. To wtedy być może uda się Majorowi wygrać przez knockout, knockdown, przez knockdown przez nitrofazę. Tak bym to określił. Natomiast innego sposobu, słuchajcie, ja tutaj nie widzę i myślę, że Major jest po prostu na przegranej, z góry przegranej pozycji. I tak jak to wielokrotnie bywało, pewnie podniesie tą rękawiczkę, założy. No bo po co robić na działce bez rękawiczek? Ręce się pobrudzą, a tak jak jest się na działce, to ta rękawiczka może się przydać. Czy to taczkę trochę popchnąć, czy trawnik pokosić. No i tak to się skończy. Pozdrawiam was serdecznie. Mexicano z tej strony, trochę na wesoło, nie brać na poważnie, ale pośmiać się można i warto. Miłego życzę wam wieczoru i jutrzejszego dnia, bo jutro piątunio!